Poważne pieniądze, poważne wyzwanie, niepoważni przestępcy.
Tam się coś dzieje w tej szafie!
Nie, nic się tam nie...
Nie! Co ty robisz?
Nie! Nie!
Ja to mam w życiu, szczylom!
A, co tu się... Co tu... O Jezu! <coughs> Aż, bo co się stało? Gdzie, gdzie jestem? Kim jesteście panowie?
Jak to kim jesteśmy? Renowatorzy mebli, nie poznajesz nas?
O, tak.
My panu, my panu mieli stołek naprawić.
E, jaki stołek?
Dokładnie.
O Jezu, Boże. Czemu ja mam kostium policjanta?
Bo pan to w ogóle tak naprawdę jest policjantem i on mały...
Zamknij się, gnoju!
Zamknij się.
Dlaczego pan tak do niego mówi?
Bo to jest mój syn, półgłówek i taką maksywę, gnój, tak się nazywa.
<laughs> Po prostu.
Ale zaraz, ja jestem policjantem, ja sobie odpocznę. Policjant, ja?
On nic nie pamięta. Jest jak czysty dysk.
A.
No i co?
Możemy go zapisać jak chcemy i czym chcemy.
Policjant.
Uważajcie. Yy, Gdańsk, co ty odwalasz?
O.
Jaki Gdańsk?
No jaki Gdańsk? Ty jesteś Gdańsk, ja jestem Krynica.
No, Bytom. A ja Pcim, cześć!
C.
Będzin.
El profesory.
Radom.
Kraśnik. Wybuch cię oszołomił.
Dokładnie.
Co?
Chłopie, my zrobili skok życia. My ukradli złoto z Narodowego Banku Polskiego.
A.
No.
Potek, Potek, słyszysz mnie?
Słyszacie?
Hopy są my bogaci, ten skarbiec jest zawalony pod...
Je! Słyszałeś, Gdańsk?
Hurra!
Cieszymy się!
Hurra!
Co mam to nosić? Co tak stoicie?
No, pomóżcie mu, pomóżcie mu.
Ruszmy się! Ja, ja.
Do roboty, nosić, nosić.
To zaraz to... Ja, ja, ja też mam iść.
No, no.
No Gdańsk, co ty odwalasz? No jasne, że tak, zasuwaj. Nie mogę uwierzyć w to, że nam się udało.
Aha, z takimi debilami. <laughs>
To była prawdziwa patogangsterka.
No, ale mamy to.
Ale coś cicho, coś mi tu śmierdzi.
No cicho, bo pacjent nieprzytomny, a śmierdzi pewnie z tej truły, no.
Hmm. Ty, a nie ciekawi cię, kto nas odwiedził w tej kapsule czasu?
Nie ciekawi mnie to. Boję się patrzeć tam.
Chodź, zobaczymy.
No ci mogę pomóc, ale ja nie będę patrzył.
O matko! Patrz, ktoś tu pochował kanistry z benzyną.
Kurde.
Wiesz, co to znaczy?
No, będzie drożej. Trzeba, trzeba też coś pochować.
Pochowajmy auta do garażu, bo nas te koszty zabiją.
Dokładnie. Ja.
O, my to tata.
Co, tyle...
Ale... Kurde!
Ile tego jest?
Ale tego!
Tyle złota. Jerunie. Ha. Kurde.
A gdzie jest pcim?
E, ta, już tacie mówię. E, to jest tak, jak się na Zakopane jedzie, to między Myślenicami a Rabką.
Gdzie jest nasz pcim gnoju?
Tato, ja nie jestem gnoju, ja jestem Radom.
Wracamy do poprzednich ksyw sprzed skoku. Znowu z powrotem jesteś gnój.
Halo? Halo, jest tam kto?
Kim to ty?
Tak, to ja. Dobrze wszystko, tylko mam jedno pytanie.
No, jakie?
Jak się stąd kur... wychodzi?
Słuchaj, Zgorzelec to kopał, yy, on cię poprowadzi.
Ja? Ty prosty.
Tak się właśnie tego obawiałem, że mnie będzie zgorzelec. Czekajcie, prowadził. Tylko se słownik odpalę i, i będzie dobrze, no.
Dobra, pcim spokojnie, ja cię naszteluję, a wyleziesz. A więc tak, ciśniesz do zadku, tam za winklem je taką wajcha i już się u góry, no.
No to nigdy stąd kurwa nie wyjdę.
Słyszałeś?
Słyszałem, słyszałem, tylko co to jest? Co, co to znaczy ciś do zadku, no?
Dobra, ja idę po niego.
Nie, ja tu nie mam, nie mogę tłumacza uruchomić, dajcie mi przewodnika innego, bo to nie pojedziemy tak.
Halo psim, halo psim! Tu Krynica!
No?
Co widzisz?
Światło widzę.
To idź w stronę światła, ośle!
Dobra, idę w stronę światła. Nie, czekaj. Nie muszę, bo to światło na mnie napieprza.
Co?
To uciekaj, to jest metro, debilu!
To jest metro? O ku... O nie, to Zgorzelec! Tu leci na mnie i coś po śląsku pieprzy, ja nic nie rozumiem. Żebym wolał to metro.
Pcim, paciuloku, co tak stoisz szczerze, żeby cię zacisło?
Nie dotykaj mnie!
Dobra, synki, mam tego paciuloka, zaraz wylazujemy.
O.
Ja już wiem. Ja już wiem, kim jestem. Wy kłamiecie, ja wiem ze szczegółami już.
No co ty dajesz? Co ty odwalasz?
Co to odwalasz jaki Gdańsk? Ja wiem, ale wy, wy macie po prostu przerąbane, bo, bo ja mam władzę teraz. <laughs> Tak, tak. Ja jestem prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Tak, tak. Właśnie powinniście mi bić brawo właśnie teraz. Bo ja nie powinienem być z wami tutaj, tylko gdzie indziej, z innymi ludźmi, tak. Pewnie ojczyzna mnie potrzebuje. A jak znam życie, to mam sporo braków w nauce teraz już. Powiem jak Fryderyk Chopin. Żegnam!
O kur...
Co to może być?
Ja wiem, Bytom otwórz.
Ja, ja.
O,
O, proszę, proszę, proszę.
Ej, co to jest?
Poznajecie śląską gościnność, chłopie. Rolady, kluski, modro kapusta, torta, żech zamówił, po cygarku.
Ja. O!
O, o, o.
A, pieta.
Ja, tata, tata, ja też coś mam. Ja też coś mam.
Co mu?
Chodźcie, grejcie, ja. No.
Ja, ja za to...
No po tobie, po tobie to się spodziewałem, spodziewałem się po tobie, że załatwisz jakieś dziewczyny.
Są my bogaci.
Spokojnie, wszystko będzie. Później będą topless. No, no, tata, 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 el profesore.
No.
No a ten tunel to będziemy później zakupować?
A co?
No ja bym se tam podziemny burdel otworzył.
Chłopie, teraz będzie tyle pieniędzy, ty, ty już nie będziesz do końca życia musiał co robić, chłopie. To,
Ja?
Ja.
no, teraz będziemy bogaci.
No?
A właśnie, ty, bo, bo my teraz tego złota, na co, na co to wydacie? Macie, macie jakieś marzenia?
Ja. Jomu.
Co?
Ja się kupia dacia.
Taką dacie nad y, morzem z basenem.
Nie, tako nowo w automacie, elektryczne lusterka, elektryczne szyby,
A.
Ludzie.
skóry.
Teraz będzie tyle pieniędzy, to sobie kupisz fabryka daci.
O, widzisz?
No, a ja, ja wykupię wszystkie McDonaldy, se tam zrobię burdele, będę miał sieć.
<laughs> Fajnie, to będziesz miał taki mak burdel.
Ja, ja.
<laughs>
W dekel cię pizło, ty.
No co, nawet będę miał zestaw maty.
O!
<laughs> Ja, tylko wiesz, muszę to zmienić, bo to jest do nastolatków, nie?
No.
U mnie będzie piankowa mata, kondomy i oranżada.
A wy jakie macie marzenia?
<laughs> Tata, jak to marzenie. Mieszkanie sobie kupię w Pałacu Kultury, ale z widokiem na Pałac Kultury.
Grubo.
Ambitnie.
To musisz obok postawić drugi Pałac Kultury.
Stać się. A ty?
A mi wystarczy mała, skromna, pracownicza działka.
Tylko tyle?
Na Karaibach.
Słuchajcie, no ale właśnie tego złota jest trochę, ja teraz to trzeba jakoś podzielić.
Ja.
Ja proponuję tak, że my bierzemy więcej, a wy bierzecie mniej.
Ja wiem, co znaczy więcej, ale co znaczy więcej?
No, że wy bierzecie jedna trzecia, a my dwie trzecie.
Ale zaraz, moment, moment, moment. Przecież to był nasz pomysł i przy okazji nasze miasto.
Ale naszą myśl górniczą od ciulu. Ty, ty, pomału, po, ty, pomału, hej, ty. Z tym pancerfaustem pomału. Są dowody.
Jak nie odpali, to w nich ciepna.
<laughs> Są dowody, dawaj te papiery.
Ja.
O, mamy większe koszty.
Patrz. Faktura. To jest faktura na trotyl. Tu masz faktura na sprzęt górniczy. Tu jest faktura na dwa hot dogi na stacji. To żeś to mógł już darować, powiem ci.
No co, były w promocji.
My mamy jakieś faktury?
Mamy tylko paragon na trzy czterdzieści.
A na co to jest?
Na bilet na tramwaj, jak żeśmy do banku jechali.
No to my mamy taki sam, daj ten bilet.
Ja wtedy na gapę jechałem.
Pi, pizło cię w dekel, jakby cię kanary chyciły, to są niepotrzebne koszty.
I, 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 ja mam faktura na okna.
Co? Na co?
No bo w burdelu miał drewniane, nie? A teraz będą miał fajne plastiki. Nie będzie wioło, nie? No i żech zmienił tam literka B na T, żeby się nie skapnął. No?
trzydzieści okien do turdelu?
Skapnął się.
Ja żałuję, że ja ciebie nie zamienił. A miałem kiedyś okazję na, na, na fajny skuter i laptopa.
Słuchajcie, a nie zastanawia was fakt, że jak jest napad, to jest głośno, jest policja, latają helikoptery, a tu taka cisza?
A? Ja, Murek.
Zastanawia.
Właśnie.
Sprawdźmy w mediach.
Włącz to.
Przerywamy audycję, żeby nadać wiadomość z ostatniej chwili.
Wiedzą.
Nietypowe zdarzenie miało miejsce przed Pałacem Prezydenckim. Na teren pałacu wtargnął mężczyzna podający się za prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Sprawna reakcja służb mundurowych szybko doprowadziła do aresztowania szaleńca.
Panowie, Gdańsk padł.
Słuchajcie, w takim razie zaglądamy do kartonów i dzielimy sztabki, tak?
Ja!
No, ile tego jest tam?
No! Na moje oko mamy siedemdziesiąt milionów.
Wow! Jak, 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 jak żeś to na oko policzył?
Bo to są karty Sasina do głosowania.
Kurde. Ja, ja by się, ja by się spodziewał, że tam będzie zero, ale że tam jest minus?
Spokojnie. Tu mamy prawdziwy skarb.
Co prawda, gdzieś to masz dwa kanistry, co to jest?
Poczekaj pół roku, to będzie warte miliony.
Ja. O kurde!
Kurde, ty.
Jadą, mają nas! No i fajnie. Miał za karty siedzieć Sasin, a będziemy my.